A jak się nazywają owacje Uli?
Uli owacje?
Blisko, trochę odwróć słowa z literki, no połącz ładnie. Owacje Uli.
Owacje uli.
Mhm.
Owacje uli, no.
Tak, no połącz to ładnie.
Ewaluacja! To by mogło być z Ewą.
<laughs> To z Ewą, ale jesteś blisko, ale co z Ulą?
No. W dżungli to jakoś spożywczo byśmy to wykorzystali nawet. No.
Owulację chcesz w dżungli wykorzystać spożywczo? Przepraszam, co?
Wszystko, tu jesz wszystko, nie?
<laughs> Jest. Fu! Tyle, tak skomentuję to. Jeszcze sobie do remiksu to fu użyję.
Powiedział Staszek, który tutaj sugeruje fu, a jak mu się wspomni o białku, no pewnie białeczko, białeczko.
Mhm, mhm. <laughs> Bo myślę o jajeczku!
To stawia
Białeczko z jajeczka, nie? I żółteczko też przy okazji jeszcze. Tutaj, obok drzewka?
w słowie stojak też się skryło zwierzę.
Nie, tu. No. O, widzisz? A jakie zwierzę się skryło?
O, to już jest.
No.
Jak robi to zwierzę, <laughs> nie?
O, właśnie, Corle, jak robi jak? Jak robi jak?
Ja nie wiem.
U, jakie to jest piękne.
Jak?
Jak robi?
<laughs>
Jak robi?
Jak? Jak?
Ale jak?
Jaki to chyba tak wyją trochę, nie? Ale nie potrafiłby tak.
Ale jak?
No właśnie, no.
No jak, bo to ważne, jaki wyjął, jaki, jak.
Jaki?
Czyli? A jak robi żółw?
A, zabity żółw. A o, żebyś ty wiedział, jak robi żółw w sezonie godowym. O Jezu, o Jezu.
Jak robi... <laughs> Jak robi żółw w sezonie godowym?
O Jezu.
Weź mi powiedz, bo ja nie wiem.
O Jezu.
O Jezu robi?
Ja wiesz, czego się dowiedziałem, jak robi żółw w sezonie godowym?
No. No.
Bo na grupie osiedlowej,
Co to jest grupa osiedlowa? To jakaś sekta jakaś jest?
no masz na Facebooku, nie no, na Facebooku masz na przykład grupę związaną z jakimś osiedlem, nie? Jak mieszkasz, nie?
<laughs> O, pierwsze słyszę.
I na grupie osiedlowej ktoś powiedział, że no, że tu chyba w bloku jest jakiś burdel prowadzony, nie? Bo słychać od rana do wieczora tak stękanie i tak dalej, że czy to jest w ogóle ten nierząd jest legalny. No i wjechał jeden sąsiad i przeprosił, a jednocześnie powiedział, czy ma świadomość pan X, który to tam zgłosił, jak kopulują żółwie, nie?
Mhm. No. I jak?
Podobno to brzmi, no na pewno nie jak jak. Tylko
<laughs> Mniej ważną rzeczą jest to, co robię dzisiaj w odcinku, czyli będziemy tutaj suszyć, budować i tworzyć, a Corle opowiada o kopulacji żółwiów. Dobra, kontynuuj. Żółwi. Żółwiów powiedziałem? Czy ja powiedziałem żółwiów?
żółwiu, powiedziałeś, zarejestrowałem.
Powiedziałem żółwiów.
Mam nagrane, będę miał do remiksów, no.
Mm. A czujesz, że jest ci trochę tak cieplej, jak grasz w Green Hella? Tutaj Amazonia, duszno, wilgotno, a na zewnątrz śnieg?
A czekaj, ja muszę okno odsłonić. A faktycznie śnieg już, no.
<laughs> Corle po tygodniu odsłania w końcu okno w swoim pokoju.
Spadło trochę. Pada.
O, śnieg! Coś takiego.
Ale mamy śniegu! Pierwszy raz w tym roku trochę śniegu spadło, w końcu.
Wiesz, jak sobie zrobisz jakąś leżankę, to mogę pójść z tobą spać.
Nie mam z czego nawet zrobić leżanki, bo tutaj nie ma.
Szukaj.
Tu są bagna, na bagnach nie masz drzew.
<laughs> A faktycznie.
Ani nawet nie masz liści. No właśnie o to chodzi, że nawet nie mogę sobie...
Faktycznie. Znakomicie. A i widzisz, i to jest twoja pokuta.
Nawet sobie nie...
To jest twoja pokuta.
Że teraz będę cały odcinek siedział i marudził, tak? Bo siedzę tutaj i nie mam co robić.
<laughs> Tak. Ty zrobiłeś to jak na kamienie? Kiedy?
No. O widzisz? Bo jak mnie nie wysyłasz na bezsensowne misje, to robię.
Ło. <laughs> Idź mi stąd. Ło, co to tak jasno?
O! Deszcz przestał padać! Deszcz przestał padać!
<gasps> Koniec!
Nareszcie! O, pieruny, nareszcie!
Ło! <laughs> Ale jaka radość!
No i teraz coś pod... No bo teraz coś pod tą wodą w końcu widać, a nie, że w ciemnych tych...
Ale jak się rozjaśniło od razu, ty!
No!
No kurczę, nie wiem, jak się zmienia strzały. Nic nie działa. Jakieś C, V, N, X. Zobacz, wszystkie te wezmę. G. Aha, G rzuca kamieniem, okej. <laughs> To nie o to mi chodziło. R, T, Y, U, I, P. O, L, K, J, M. M to mapa. N, N to notatnik. H, B. A! Wiesz co? Ale jestem debil. No jestem debil nad debile.
No. Na rolkę czy coś? Nie.
Nie, przecież ja pozbyłem się wszystkich innych strzał niż metalowej, się dziwię, że mi żaden przycisk nie zmienia.
Nie masz strzał? A.
Nie no, pięknie, pięknie, Staszek, pięknie. Błysnąłeś teraz, błysnąłeś. <laughs> Czyli cały dzień, cała wyprawa i zero sukcesu.
O, a to jest dziura, do której nie można wejść.
Zero sukcesu z wyprawy.
No, był sukces. Spędziłem dzień z dala od ciebie.
<laughs> To jak stare małżeństwo po prostu.
No. Nie, no i spadł z... Ale dobra, do wody. Już myślałem, że śmierć.
Jezus, panikujesz jak po prostu...
No spadłem ze statku z samej góry.
A to do wody nie umiesz trafić?
No ale to już jak leciałem, to wtedy wiesz, że gorzej się mierzy, już jak jesteś w trakcie, nie?
<laughs> Gorzej się mierzy, jak jesteś w trakcie. No, zjedz.
Zresztą będę zaraz potrzebował ratunku z twojej strony, nie?
Zjedz.
Mam nadzieję, że mnie tu nie zostawisz na zasadzie, że o, zgin i podnieś sobie swoje rzeczy, nie?
O, ratunku. <laughs> Tak będzie. Tak właśnie będzie.
No nie wiem. Wow, powietrze mi się kończy! No nie, topię się, topię, topię, topię.
Wypływaj!
Nie, utopiłem się idealnie, jak ci wyślę, w którym momencie się...
Co?
Mówiłem ci, że to głupota. I cały ekwipunek straciłem jeszcze w wodzie.
Dlaczego? Dlaczego się utopiłeś, pałko jedna?
Bo zanurkowałem, a się okazało, że już mam końcówkę życia, nie? Ale czekaj, mam gdzieś tu punkt odrodzenia.
Ale...
No ale ja miałem... No nie, bo już część podniosłem, ale ja miałem 6 bandaży z miodem.
Jesus.
O nie! Pirania mnie zżarła! No nie wierzę. Gdzieś ty to wymyślił.
O Jezu, pirania go zżarła.
No i skąd piranie w tej wodzie? No...
Jak to skąd piranie w wodzie? No to rzeczywiście dziwne, nie? Bardzo dziwne, że pirania jest w wodzie.
Masz misję, przyjść tutaj z jedzeniem dla mnie, żeby mnie odratować.
O.
No. Idę się zabić tylko i zaraz jest.
Słyszysz?
Może mogę ci wysłać.
Jak to idziesz się zabić? Dlaczego idziesz się zabić?
No nie ma sensu, no mam ranę na nodze, a nie mam żadnych bandaży ani nic, no to co mam zrobić? Tylko się zabić, no. Taki piękny ekwipunek i wszystko mi przepadło przez ciebie.
A czemu na mnie zwalasz winę, przepraszam bardzo? A to ja?
Bo wymyśliłeś sobie jakąś głupią misję, że trzeba...
Nie...
Czemu ja temperatury dostałem pod wodą? Nie rozumiem. Bo to jest...
Coraz lepiej.
Giń wreszcie. No.
<laughs> Od rany dostajesz, a nie pod wodą. Dobra, mięso pieczone gotowe.
Tylko chętnie.
Jak coś, to obiad gotowy.
Pasożyta bym usunął.
Po części.
Chyba jestem najedzony. Weź ten, poświęć się, żeby deszcz przestał padać, nie? To...
<laughs> Może jakiś taniec trzeba odbębnić.
Godowy chyba. Ale to patrz, bo to ty zrobiłeś zmianę w planie. I dodatkowy dzień przerwy, bo u mnie odcinek był w poniedziałek.
Nie. Jeśli naprawdę chcesz pobawić się w techniczne rozterki, to zrobiliśmy dzień przerwy, ponieważ potrzebowałeś dnia przerwy, gdyż tam miałeś coś.
No. Nie, nie. To czekaj, czekaj.
Więc nagrywaliśmy później.
Jak już zaczynamy dramę, to powiedziałem, że albo w niedzielę o 10 nagrywamy, albo mi o 12 nie pasuje, bo wyjeżdżam.
No ja...
I ty powiedziałeś, że o 10 nie nagrywasz, więc nagrywamy w poniedziałek o 12.
No właśnie. Dokładnie. Tak.
Nagraliśmy w poniedziałek o 12 na poniedziałek u mnie i kolejny odcinek.
Tak. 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 I potem nagraliśmy na środę do mnie, żeby też był jeden dzień przerwy, żebym mógł to połączyć ładnie z Dunganem.
No właśnie.
Bardzo ładnie. Wszystko pięknie.
No nie, właśnie nie. Teraz tak, z czego wynikał ten dzień przerwy u ciebie w takim razie? No bo u mnie...
Z tego, żeby dostosować to z twoją dziurą. No ja powiem ci, że nie mam nic na pasożyty.
A co tam było jeszcze na pasożyty? Próbuję sobie przypomnieć. To był grzyb?
No i taki owoc, taki jakiś żółty, taki duży.
A, tak, ten zielony. Żółty.
<laughs> Żółty, zielony, co za różnica?
Ty, to tu nie byłem. Tu rzeczywiście jest jakieś tajne miejsce.
O, może w końcu.
No ale to wiesz, jakie trzeba mieć cojones, żeby tutaj wpłynąć? W życiu bym tu nie wpływał, szczególnie, że była cały czas pora deszczowa i było ciemno w tym miejscu. Ja widziałem tylko jedną wielką plamę.
A widzisz?
A tu? Ale to taki cojones, no ci mówię, no tak twarde i tak wielkie, że te kokosy to jest nic.
<laughs> Tak twarde i tak wielkie?
No, cojones, żeby tam wpłynąć, bo to końcówka powietrza była, nie? I...
Aj!
Co robisz?
Mhm. Płaszczka. Nie mogła tylko ciebie dziabnąć. Tym razem musiała mnie dziabnąć. No zaraz padnę w wodzie. Ja pływam. O nie. O nie.
O nie, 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 to podczas pływania nie padaj.
To był najgorszy pomysł. Padam.
No.
The first step to greatness.
Jeszcze dead? <laughs> Ale jak dead?
Nie żyjesz!
No czemu w wodzie padłeś?
Dlaczego nie żyję? Ale dlaczego?
Dlaczego w wodzie padłeś?
Dlaczego nie żyję? Gdzie jest napisane dlaczego?
No bo pewnie się utopiłeś, zasypiając. Aha, a deski. Pewnie się utopiłeś.
No nie wierzę.
To się ładnie wymieniamy tą śmiercią, nie? W odcinkach.
No nie wierzę.
Dlaczego ja ginę u ciebie, ty giniesz u mnie, a nie odwrotnie, nie?
Aż wpadł. Aha.
Co jest? Wracasz?
Dźwięk jaguara jakiegoś.
A to jesteś blisko, bo też jak...
Jezus Maria, nie mogę, no nie! <laughs>
<laughs> Gdzie jesteś? Jakie miałeś koardostwo?
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nie gram? Nie gram, mam dość. Dziękuję bardzo, Green Hella. Grał z wami Staszek, a także Corle. Do widzenia, koniec gry. Dziękuję, dziękuję, miło było.
Czyli co, miskę jednak w następnym odcinku? To odniosę w następnym odcinku miskę.
Dziękuję. Dziękuję.
Gdzie żeś ty wlazł?
Nowe miejsce. Dobrze, toporek jest mi potrzebny, więc potrzebuję też...
O! Nie, najgorzej! Coś mnie żarło!
Aha, aha.
Kurczę! Kajman! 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 No nie mogę biegać! Użarł mnie w nogę, nie mogę biegać! W takim bajorze w błocie kajman siedzi, no bez sensu. Dlaczego na bagnach go nie było?
Pamiętaj wysłać mi ten fragment, zapisz sobie, że to tak piąta minuta nagrywania, na karteczce sobie zapisz.
Będzie widać po tym, jak krzyczę.
<laughs> No tak, rzeczywiście, żeś spanikował.
Ale będę miał kości.
To tu zostawimy kolejną... Co ty tutaj położyłeś? Co? <laughs> O Jezu!
No, skrzynia na kupę, nie? To...
<laughs> To ja się dziwię, że nie mogę miski położyć, a ten po prostu położył gówno na piecu, no.
Niech się suszy. No ale patrz, jak to artystycznie brzmi, nie?
Co? Co ci brzmi artystycznie znowu? Gówno na piecu?
Kupa na piecu. Mhm.
Corle, corle. No tam jakiś kawałek drogi. A jak będziemy...
Coś tu piszcze jak zwierzątko.
Co piszczy? Jest coś?
Co chyba... Złapało się.
Jest? Idę.
Coś jest.
Idę.
Kapibara, ale jaka smutna.
<laughs> Smutna kapibara?
Czekaj, z pochodnią, ojej, jak kwiczy.
Idę. Idę. Nie wolno się znęcać nad zwierzaczkami.
Ale najlepsze jest to, że jest opcja odetnij, więc ja nie wiem, czy po prostu możemy sobie hodowlę kapibarek.
Ach, czyli można uwolnić również.
<laughs> No, znaczy, to jest jedyna opcja, jaką widzę.
Chyba się nie rozmnaża. Tu nie ma rozmnażania chyba zwierząt w ogóle. Nie uwzględnili takiej opcji.
A może... No zaraz się okaże, że genetyka, możesz mieć trochę bardziej tłuste kapibary, szybsze kapibary, kapibary, które ci tam...
<laughs> A może da się ujeżdżać kapibarę? To by było piękne.
No.
Powiedz mi...
Tak! Jest!
Co?
Wow, o nie! Ona spadła! O, o! Nie, dobra.
Co zrobiłeś? Zabiłeś kapibarę pięścią?
Nie, no. W użyciu. O, pięści plus 1. Idzie w górę. Dalej można bić kapibarę i zarabiać łatwe punkty.
Zobaczmy.
Ja nic nie zdobywam.
Kucnij, kucnij, kucnij.
O jest, pięści plus 1, faktycznie. <laughs>
Widzisz?
Zrobili sobie worek treningowy z martwej kapibary.
To się nazywa trening, nie? Czyli <laughs> można trening na martwej kapibarze.
Kapibara. Znaleźliśmy sobie worek treningowy.
Ono u ciebie też tak nóżką rusza?
Co? <laughs> Nie, u mnie żadna kapibara nóżką nie rucha. Przepraszam bardzo.
No. Z tubylcami można się bić, czy nie?
<laughs> Idź, idź spiesz wodza, idź spiesz wodza.
Teraz będę testował.
Zobaczymy.
Albo lepiej, rybka. Złapała się nam jakaś rybka?
Nie wiem.
Jest! Nie, nie, nie zdejmuj ryby, nie zdejmuj ryby.
Jest. Bijesz ryby?
No.
Czekaj, czekaj. A okoń pawi dodaje dużo.
Odejdź, odejdź.
Tak! <laughs>
Tak.
Co za głupia faza.
<laughs> Wiesz, to jak to jest piękna sprawiedliwość tego życia, nie? Że kucasz sobie rybka biedna, to nie dość, że się męczy na haku, to ty jeszcze na niej pięści ćwiczysz, nie? Ale to trochę takie kanibale z tych kapibarek, że ona poleciała na mięso kapibary, nie? Chyba że...
<laughs> W sumie fakt. W sumie fakt.
No, chyba że poczuła rodzinę, nie? O, mamusia, aha.
<laughs> O jest. No to mówię ci, ty będziesz jaguara bił z łapy.
No.
Mocniej niż z toporu.
No, no.
<laughs> Stoi i nawala w biednego pawiego okonia. No przecież co on ci zrobił? Co on ci zrobił?
Pięści mi ćwicz. Nie oglądałeś Rockiego, jak tam też do mięsnego leciał i bił? No widzisz, to po Green Hellu go to wzięło, nie? Trochę czuję oburzenie, nie? Bo jak rzucasz kamieniami w okonia, to nie dodaje punktów do rzutu kamieniem, nie?
No. <laughs> Rzucasz kamieniami w okonia?
No ba, cyk i nie dostajesz punktów za trafioną rybkę, nie?
Jakie ty masz rozrywki? Weź mi to pokaż, jak rzucasz w tego.
Cyk. Widzisz?
Właśnie, a z czego ja zrobię remix znowu? Wiesz co, znowu, z twoich krzyków, z twoich krzyków.
O, bicie!
I bicie, bicie.
Bicie okonia i tak dalej. <laughs> O, no też
<laughs> Walenie okonia! Nie! O Jezu, nie! Walenie okonia. Ej, to jest dosłownie to, co robisz.
masz tytuł odcinku, tak? Tytuł odcinka.
Walenie okonia. O Boże.
I wracamy do Green Hell.
Długo wyczekiwał. <laughs> Z Val Green Hell?
No, z Val Green Hell, tak. I tu też się zaraz kończy góra.
O. Grzmi.
Ale czuję się trochę oszukany, bo tak wydawało się, że coś tu może być.
Funkia. Może funkię wezmę, bo to...
Dostałem tylko ptakiem w twarz i to wszystko. Co z tej podróży mi zostało?
<laughs> Ale nie ode mnie.
Nie.
Nie ode mnie. Gen eksploracji mi się obudził również.
Znaczy to pytanie, czy gen eksploracji, czy tak cię do Valheima ciągnie, że
Cicho, cicho, gen eksploracji, tak? To jest oficjalna wersja, ale stanął.
ciśniesz po mnie teraz, że o, leć, leć, szybko, szybko, dawaj, daj, już, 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 kończymy.
Zupa mięsna jakaś tutaj. Ło! No nie wierzę.
A czekaj.
20 żyganie, coś ty tam znowu zrobił. Czy ty wrzuciłeś tu znowu tę cholerną
No jedyne mięso, jakie miałem.
żabę?
Szkoda było mi wyrzucać.
Naprawdę <laughs> Dlaczego to robisz? No czy tobie jest niemiłe po prostu życie? Kurczę, to ty tak ciągle masz zapchany ten ekwipunek. Ja mam tyle miejsca jeszcze.
No. Dlatego przydałoby się zginąć znów, nie?
<laughs>
No ale gdzieś...
Wiesz co, ja mam pomysł, jak to zrobić. Chodź, napijesz się zupki, zrobię ci. Chodź, chodź.
Mhm.
No. Dostała w ryj. I już nie ma.
Oła, no nie wierzę, podskoczyłem w miejscu.
Znowu?
Nie, podskoczyłem w miejscu i sobie nogę skręciłem. Dosłownie skacząc w miejscu.
<laughs> Widzisz?
Co to jest?
Zachęciłeś mnie do śpiewania.
Arowana ciało.
Co?
Jadłeś arowanę?
Rowana? Atkinsona chyba.
Arowana.
Napij się. A ja zacznę, żeby tu nie było, że potem Staszek nic nie robi w bazie, nie? To ja, kurczę, zacznę robić to, co lubię robić.
Mhm, to co zacząłeś? Czyli? Nic.
Kupę! <laughs> Jak ty gotujesz w domu, ja się pytam. Jak ty gotujesz w domu? Jak ty się przejmujesz tym, co gotujesz?
No największy problem to śledzić kierowcę z jedzeniem, nie? Tak Uber Eats czy na pyszne, nie?
<laughs> Irek, o, ile ci zapłacili? Powiedz mi, ile ci dali tu hajsu, żeby opowiadać o nich.
Darmowy obiad. Darmowy obiad.
Darmowy obiad.
Wszystkiego dobrego życzę. Nie sięgam do banana. Już mam.
<laughs> Ale to przez gorączkę się odwadniam. Nie wziąłem do bidonu picia? Woda brudna.
Nie wiem czemu, nie wiem co ten młody zrobił, ale jestem brudny.
Cholera. Co?
Muszę się umyć.
<laughs> Uważaj, bo tu możesz sobie zwichnąć kostkę.
A, no właśnie, widzę, jest wysoko. Znaczy wiesz, ja najbardziej się boję, żeby małego nie stracić, nie? Bo już tyle z nim przeszliśmy.
<laughs> Nie chcesz stracić małego?
No.
Myślisz, że wioskowy odgryzie?
Dbam o niego.
Odgryzie ci wioskowy, no. Mały banan owiec.
O, nie! Puma, ja nie mam życia! I nie nagra... No nie wierzę! No nie wierzę, no już prawie go spaliłem!
<laughs> Włącz nagranie!
Już prawie go spaliłem! Chodź, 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 w kanionie jestem! Chodź za mną, nie mam siły, nie mam jak walczyć! No chodź!
Gdzie mam iść? Ale nie wiem, gdzie biec!
Biegnij, kanion! Kanion!
Gdzie? Co to jest kanion?
Kanion! No, nie wiesz co to jest kanion?
Kanion?
Zabiłem ją.
Wiem, co to jest, biegnę. Biegnę do kanionu.
Zabiłem ją.
Dobrze, a ja biegnę i mam dzieciaka. Z dzieciakiem biegnę do ciebie.
Biegnij, wrzucimy pumie, no. Co za robota!
Jezus Maria.
Papa.
Nie będzie hej hej?
Nie będzie dzisiaj hej hej. Będzie pa pa. Pa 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 pa.
Karencja.
Pa pa pa. Owacje uli. Pa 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 pa. Ewolucja. Pa pa pa. Ewaluacja.
Jak robi?
Jak?
Ale jak? Jak robi?
Jak? Jak?
Jak? A jak robi żółw?
O jest. O jest. O pieruny. Nie, utopiłem się idealnie, jak ci wyślę, w którym momencie się... I cały ekwipunek straciłem jeszcze w wodzie.
<laughs> Skończmy już ten po prostu koncert żenady. Po prostu się pożegnajmy i do zobaczenia. Cześć.
Hej, hej.
Kajman, kajman, coś mnie żarło! Kajman, kajman, kurczę! Kajman, kajman!
Zbieraj gówno.
Użarł mnie w nogę. O, pięście plus 1. Elo, elo. Uuu, elo, elo. Tak, jest! Elo, elo. Kajman! Ono u ciebie też tak nóżką rucha?
Walenie o konia.
<laughs>
Ej, to jest dosłownie to, co robisz.
Masz tytuł odcinka.
Walenie o konia. Więc to tyle. Serdeczne dzięki, wielka piona i do zobaczyska. Cześć.
Hej, hej. Hej, hej, bo to fajna gra.
<laughs> Czyli jakby intensywność hejhejowania zależna jest od tego, jak fajna jest gra, tak?
Od tego, jak mi było dobrze, tak, no.
Dobrze, będę pamiętał.
Gdzie jest?
Jaguar!
Gdzie jest?
Jaguar!
Ło, ło, bij się, bij się, gdzie jest?
Jaguar!
Słyszę, słyszę, ło!
Ale dostał headshota!
Ode mnie?
Ode mnie. Łódź!
Ode mnie?
Ode mnie. Łódź!
Ode mnie?
Ode mnie.
Ode mnie?
Ode mnie.
Oj, nie wiem, czy nie ode mnie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale jak widziałem, jak on, kurczę, wystawił łepek.
A, no właśnie, widzę, jest wysoko. Znaczy, wiesz, ja najbardziej się boję, żeby małego nie stracić.